Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek 15 marca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Królowa Pucharów, a więc, czy jak w tym przypadku foka. A więc karta o dużej empatii, będzie nami dzisiaj kierowała właśnie bogata wyobraźnia, ale też kierowanie się uczuciami w podejmowaniu decyzji, w podejmowaniu kroków i działań, jakie staną dzisiaj przed nami. To jest też karta bardzo altruistyczna, taka energia opiekuńczości, mądrości, ale i tolerancji. Będziemy dzisiaj łatwiej nawiązywać rozmowy czy współpracy właśnie rozumiejąc tą drugą stronę. Ta wyrozumiałość będzie miała ogromne znaczenie wtedy, kiedy chcemy albo będziemy chcieli załatwić coś ważnego, albo będziemy chcieli przekonać kogoś, aby zrobił coś tak jak, może nie tyle dla naszych korzyści, tak jak chcemy, ale żeby przekonać kogoś do naszego zdania, do naszej opinii, do tego, co chcemy na przykład zrobić. Wykorzystajmy ten talent właśnie w takich sprawach, żeby można było nawiązać kontakt, nawiązać rozmowę. I ten dialog będzie właśnie pokazywał, że też troszczymy się o innych, a nie tylko o siebie. A więc w wyzwaniu ta karta też przekazuje, że jeżeli będziemy tylko sobie tak błaznować, czy będziemy tylko i wyłącznie kierować się uczuciami dla swoich własnych korzyści, okaże się bardzo szybko, że to jest bardzo niepraktyczne rozwiązanie, niepraktyczny sposób. Więc dobrze jest przyjrzeć się temu, jak działamy, właśnie nie tylko dla swojego dobra, ale również dla dobra innych. My jesteśmy w talii Spirit Songs Tarot. Ja zaraz ją tu przybliżę, bo ta karta jest naprawdę bardzo ładna. Tak wygląda nasza foka. I to serce foki pokazuje tą miłość, tak? Skrywa taką studnię głębokiej mądrości. I ona też porusza się przez życie z darem swojego takiego wewnętrznego głosu. I tak też działa Królowa Pucharów. Tak ten wewnętrzny głos jest naprawdę bardzo ważny po to, żeby zachować równowagę, tak, w tym przypływie i odpływie emocji, żeby nie było tutaj zaburzonej tej równowagi. I oczywiście foka, czy energia foki jest też takim naturalnym uzdrowicielem i rozwija się w harmonii i spokoju, przychodząc do wszystkich w sytuacji, kiedy jej potrzebujemy, tak? Ale działając również w taki sposób dyplomatyczny, wspierając innych właśnie w taki sposób dyplomatyczny. I oczywiście energią czy naturą foki jest dbanie i troszczenie się o innych, ale też intuicyjnie wie, kiedy ktoś potrzebuje tego wsparcia, kiedy ktoś potrzebuje tego komfortu. I właśnie tutaj ta Królowa Pucharów tak właśnie zaprasza do tego, żeby w taki sposób działać, żeby Nie tylko mieć tą wyrozumiałość, ale właśnie przyglądać się temu, żeby działać nie tylko na swoją korzyść, ale właśnie wtedy, kiedy ktoś tego potrzebuje. I to jest właśnie bardzo ważne. To miłość powinna kierować dzisiaj naszymi działaniami. I jakby foka pokazała się tutaj, żeby przypomnieć, że należy czerpać radość i przyjemność tak samo w przypadku brania, jak i dawania. Więc to są takie dwie bardzo połączone ze sobą dwa takie bardzo ze sobą połączone elementy. Dlatego warto zanurzyć się w tych wodach takich emocjonalnych, ale też połączyć to z tym odczuwaniem tego, że robimy coś nie tylko dla siebie, ale również dla innych. Więc myślę, że piękna energia, piękna karta. Warto wykorzystać ten pokój i to współczucie dla innych, właśnie ten altruizm, o którym powiedziałam wcześniej, po to, żeby zatroszczyć się o innych, po to, żeby wykorzystać ten nasz talent właśnie do tego, żeby przyjrzeć się, jak możemy wesprzeć nie tylko siebie, ale i innych. Myślę, że to jest piękna, troskliwa energia na początek tygodnia, która bardzo się nam przyda, szczególnie jeżeli mamy coś do zrobienia i zawsze codziennie myślimy przede wszystkim o innych, a nie o sobie. Więc też to jest takie małe przypomnienie, ok, dzisiaj być może łatwiej będzie nam to pogodzić, łatwiej będzie nam to na tym się skoncentrować i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.